Siemanko widzowie, to ja w kolejnym filmie. Chciałem ty, y, tym razem będzie to Kung Fu Panda. Co wiemy o produkcji Kung Fu Panda cztery. Więc zaczynamy. Jeszcze chciałem przedłużyć trochę. Y, wczorajszy film Historia o Garfieldzie został zbanowany za prawa autorskie. Były tam y, momenty różnych filmów o Garfieldzie, a teraz mam już w rogu tutaj źródło, w którym to będzie. Mam nadzieję, że nie zostanie zbanowane to tak jak film o Garfieldzie, bo chcę go stawić jeszcze dzisiaj. Więc w sumie już nie przedłużając, zapraszam do odcinka. Mm. Kung Fu Panda cztery to kontynuacja filmu Kung Fu Panda trzy dwa tysiące szesnaście, Kung Fu Panda dwa dwa tysiące jedenaście oraz Kung Fu Panda jeden, czy po prostu Kung Fu Panda dwa tysiące osiem i, o, i kilku seriali, na przykład Kung Fu Panda Legenda o Niezwykłości, Kung Fu Panda Smoczy Rycerz, Łapy, Kung Fu Panda Łapy Przeznaczenia. Mm. Film miał mieć premierę ósmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego, lecz premiera została przełożona na dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego przez strajk scenarzystów w Hollywood. Film został potwierdzony przez Jacka Blacka na CinemaCon dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Film jest w fazie rozwoju. Nie znamy daty premiery. Nie znamy daty premiery zwiastuna, bo datę premiery znamy, dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Trochę wiemy też o fabule filmu Kung Fu Panda cztery, lecz to jest mikro. Po będzie miał swojego ucznia, on nie będzie z tego zadowolony. Antagonistą głównym będzie Kameleon. Plotki krążą się, że będzie go podkładał głos sam Eminem. Będzie mógł się zamieniać w postacie, które w, gól-, w głównych antagonistów, którzy byli w poprzednich częściach, czyli Tai Lung, Lord Shen oraz Kai. Nie pamiętam, jak on miał. Coś tam Miss Kai, nie, nie pamiętam. E, To tyle, co wiemy w sumie o tytule, o tytule Kung Fu Panda cztery i o całej produkcji. E, Co ważne, a propos zwiastuna. Nie wiadomo, kiedy może być zwiastun. Zostaje tam sześć czy siedem miesięcy do premiery filmu w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego, a zwiastuna cały czas nie ma. Powinien powstać chociaż już jeden zwiastun. Chociaż zwiastuny mogą być lada dzień, co to już mówiono od jakiegoś czasu. Podobał Wam się film? Dajcie. Na, napiszcie w komentarzu. Jeśli, jeśli się Wam też podobał, możecie dać lajka i zasubskrybować kanał. Hmm.
Chciałem jeszcze powiedzieć a propos filmu o Garfieldzie. Ten film zostanie opublikowany już jeszcze, jeszcze w tym tygodniu, myślę, lub dzisiaj nawet, lub jutro, nie wiem, jak do końca z tym będzie. Więc tak, a następnym filmem, po tym jakby zmontowany będzie już recenzja tego Garfielda, co mi przyjdzie dwudziestego pierwszego sierpnia, więc w sumie nie. Ale to może później będzie. Nie wiem, jakie będą jeszcze filmy, ale to tyle.